Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Gratuluję serdecznie Radkowi Pogodzie stu tysięcy followersów. To naprawdę wspaniałe osiągnięcie, Radku. Jesteś wspaniały, jesteś znakomitym komentatorem. Gratuluję Ci tego. Polecam Państwu ten kanał. Nagrywam akurat zbieżne materiały z Radkiem i niektórych materiałów, na przykład odnośnie, Radek nagrał materiał odnośnie składania ofiar Molochowi, to ja też nagrywam taki materiał, ale jego materiału nie słuchałem. Nie słuchałem dlatego, ponieważ nie chcę z nim polemizować, czy ma takie czy inne poglądy, jest osobowością wybitną i mocną, a nie chciałem, żeby mój materiał odnośnie składania ofiar Molochowi miał charakter polemiki z nawet tak wybitnym mm, komentatorem rzeczywistości. Jeszcze raz Ci gratuluję serdecznie, Radku. Wszystkiego dobrego. Trzymaj poziom tak jak teraz, to idzie ku dobremu. Przejdźmy do mm, dzisiejszego tematu, do sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja, jak już mówię, to jest wyrok śmierci na cywilizację, który został już wydany, ale pewnie na cywilizację taką, jaką jesteśmy, na cywilizację ludzi słabych, chorych i niezmotywowanych. Nie oszukujmy się, ja, ja tego nie mówię w ten sposób, żeby komuś tam dopieprzyć, powiedzieć, mmm, mój Boże, wow, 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 wow. Zauważyli Państwo, że jest efekt stereo. No. No więc to jest coś takiego, że to jest zderzenie się moim zdaniem w tej chwili, to co się dzieje na rynku, z, jakby to powiedzieć, z chińskim modelem rozwojowym, w którym Chińczycy są ludźmi, nie Chińczycy są nie ludźmi. To jest raz i to brzmi tak okrutnie i takie okrutne jest. I Chińczycy mają taki według mnie model prowadzenia walki, że jeżeli ktoś jest głupi, słaby, mało zmotywowany, to nie zasługuje na żadną opiekę i nic takiego. To jest normalne. My kiedy byliśmy na, znaczy normalne w ich kulturze. Yy, tak samo jak kultura talmudyczna jest bardzo specyficzna, jak babcia mi opowiadała bardzo różne rzeczy o kulturze, jakby to powiedzieć, małoczapeczkowej, to bardzo mnie to dziwiło, że ich jakby kultura i moralność są oparte na zupełnie innych, nam obcych, zupełnie, jakby to powiedzieć, wartościach. Dla nas w pewnych aspektach są to wręcz antywartości. Antywartości. No ale no nic to. I teraz generalnie jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda tak, że Chińczycy, jakby to powiedzieć, yy, yy, pewnie z takich moich jakby przemyśleń wynika z tego, że uważają, że ktoś jest słaby i głupi, to jest to jakby jego wina i to jest do odstrzału. Dlatego na przykład rozdają albo stoją za rozdawaniem fenantylu, ponieważ jest to prowadzenie wojny w ten sposób, jakim my kiedyś na K U L-u sobie dyskutowaliśmy. K U L jako uczelnia taki sobie, ale jako pewne Pewna wspólnota myśli, był absolutnie wybitny i pamiętam, że my dyskutowaliśmy na ten temat na przykład, co by było, gdyby. I takie różne robiliśmy rzeczy, na przykład, co by było, gdyby na przykład wziąć dwie pary bliźniaków i rozdzielić, jedne wychować tak, drugie tak. My jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, że już ten eksperyment został zrobiony i że takim eksperymentem przeprowadzony w megaskali jest Korea Północna i Korea Południowa, gdzie biologicznie ten sam gen z tej samej matki, z tego samego ojca został rozdzielony. I co to przyniosło? Widzicie Państwo sami, że po jednej stronie mamy krwawy aparat terroru doprowadzonego do obłędu i uzależniającego, takiego, taki orwellizm, taki hiperrealistyczny orwellizm, bym powiedział, taki, że Orwell sam by nie przypuszczał, że coś takiego się może pojawić w, w życiu. A z drugiej strony mamy wszystkie Samsungi, L G i różne samochody, którymi jeździmy i, i normalny, czysty, otwarty, bezpośredni świat. No więc tak to po prostu wygląda. I my myśleliśmy na studiach też, co to by było, gdyby na przykład na Starówce w Lublinie, która w tamtych czasach była hmm, takim, jakby to powiedzieć, takim no, miejscem trudnym, takim, tam było dużo alkoholików, brudu. To nie było taka perełka Lublina, to było takie, taki syf tam był. Zresztą mieszkałem kiedyś na ulicy z chyba Złotej pięć, mieszkania dwadzieścia, albo Złotej dwadzieścia, mieszkania pięć, już nie pamiętam. To taki miałem epizod mieszkania tam i siadałem sobie rano w oknie. To był miły czas. Ale to nic, nie o tym mówimy. Yy, więc właśnie starówka była trudna i zastanawialiśmy się, co by było, gdyby otworzyć takie krany, z których leciałoby piwo i wydawać obywatelom na przykład jedną czy dwie bułki dziennie gratis. I piwo byłoby bez ograniczeń. No, jak na przykład by zbadać, co się dzieje teraz, zbadać, co się dzieje na przykład za dziesięć lat i, i zobaczyć, co się, co się by stało. I, ale wszyscy byliśmy zgodni na studiach wtedy, wszyscy byliśmy zgodni, że ta populacja by po prostu wymarła. Że nie byłoby takie coś, że ktoś by powiedział, słuchajcie, nie możemy poddać się terrorowi alkoholu, bo to wpływa na ujemnie na nas, tam, tam, no, no. Tylko po prostu byłaby taka Arizonka, jak w tym filmie Arizona i tak dalej, że po prostu pojawiłoby się pokolenie, które po prostu pijąc piwo rano, w południe, wieczorem, w nocy, w dzień, o świcie, mając je bez ograniczeń, po prostu by się w, w jednym pokoleniu zdegenerowało. Że nie byłoby takich czynników mobilizacyjnych. I wydaje mi się, że Chińczycy wiedzą o tym, że społeczeństwo, które nie jest moderowane albo jest moderowane negatywnie, ono prędzej czy później się stacza. Na przykład ja nie wiem, czy w tej chwili ci ludzie wszyscy, którzy są na przykład w gminie przyuczeni na przykład do nieróbstwa, nieróbstwa, oni by byli w stanie na przykład wziąć się do jakiejś poważnej, dobrej, fajnej pracy, być zmotywowani, być po prostu coś robić tak, tutaj. Do...
To niesamowite, prawda? Ja nie, nie, nie wiem, czy by byli w stanie. Jak ja sobie patrzę, jakim my byliśmy, no i w pewnym sensie jesteśmy pracownikami na przykład, i, a jaki są teraz pracownicy, których ja widzę, no to nie chcę narzekać, ale widzę, że widzę takie zupełne rozluźnienie. Ja na przykład pamię- dzisiaj rano wspominałem to z, z narzeczoną, że jak byliśmy w pracy handlowcami w Centertelu, to był taki Rafcio, był taki Tomek bardzo zdolny i byłem ja tam, był jeszcze taki Roman i my przychodziliśmy w sobotę do pracy, w sobotę do pracy po to, żeby nauczyć się obsługi, nikt nam za to nie płacił, nowych aparatów, nowych struktur, nowych modeli, na przykład jak wszedł Spectronic, no to my po prostu byliśmy gigantami, bo umieliśmy go obsługiwać, a to był bardzo fajny telefon. Czy teraz młody człowiek przyjdzie sam w sobotę do pracy, żeby douczyć się z produktów? Tego nie wiem, tylko że to jego zdystansowanie się do procesów rozwojowych to jest wyrok śmierci, jaki na siebie sam wydaje. I wydaje mi się, że Chińczycy to wiedzą. No ale wracając do Chińczyków i ich prowadzonej przez nich wojny, o tym będzie szerzej w innym materiale, to dzisiaj oglądałem właśnie pana Ślazyka, który o tym mówi i wydaje mi się, że właśnie jest pewnego rodzaju rozleniwienie nasze też, które mogło, może nam wejść w krew i nawet jakby się coś zmieniło, to proszę Państwa, nie, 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 jest potem bardzo trudno stanąć na nogi, a czasem jest to niemożliwe. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, jako, że jako rekruter przećwiczyłem tę sytuację, że jeżeli ktoś taki korporacyjnie zmotywowany osiem miesięcy nie miał pracy, to potem bardzo ciężko jest wrócić na rynek pracy. Na rynek pracy jest bardzo ciężko wrócić. Po prostu to jest bardzo trudne. Jeżeli jest się więcej niż trzy lata bezdomnym, to w zasadzie wrócenie z powrotem do tego, żeby mieć dom, podatki, zusy, podatek, dziesiątki, setki rachunków, w zasadzie też jest bardzo trudne. Rekrutowałem dziesiątki kobiet, ponieważ jestem feministą, ale feministą nie w znaczeniu tych wszystkich obłąkanych tych lewicówek, które po prostu chodzą z wieszakami, tylko lewic, takimi le, feministą w znaczeniu takim, że wspieram pro, kobiety w procesach rozwojowych, wiedząc na przykład, że trzyletnie macierzyństwo jest dużą wyrwą w procesach rozwojowych, więc należy to w, w pewien mądry sposób zrekompensować. To po trzech latach macierzyństwa tylko najwybitniejsze, najsilniejsze kobiety wracają do takiego, do takiej pełnej wydajności yy, społecznej i zawodowej. I teraz chodzi mi tu o to, że społeczeństwo en masse, które jest wyłączone, tak jak nasze społeczeństwo, które no walczy tu, robimy różne rzeczy, ale tak naprawdę jesteśmy na marginesie tego, tego życia, tego co się dzieje. Oczywiście będziemy mieli elektrownię, będziemy mieli Izerę, będziemy mieli, wszystko będziemy mieli. Przecież pan Morawiecki powiedział, że będzie milion Izer. Ja na to czekam. Ale tak żart, wiecie Państwo, no jesteśmy Na marginesie tego, co się dzieje, prawda? No nie wytwarzamy nic, a dla mnie wytwórczość to jest ważna, to może nam to wejść w krew, tak samo jak na przykład wchodzi w krew bezczynność. Na, na przykład we Francji, na tam peryferiach Lubli, tego Paryża, chciałem powiedzieć Lublina, mieszkają ludzie, którzy są bez zawodu, bezczynni, spatologizowani od trzech pokoleń. Dziadek przy, przyjechał tam skądś yy, i tam z Tunizju, z Tunezji czy tam skądś i nie miał pracy. Syn nie miał pracy całe życie, ale jeszcze spłodził syna i ten jego syn też nie ma pracy. I teraz to nie jest tak, że ktoś się, dziadek nie miał pracy, ale syn mówi, ale ja będę miał pracę, będę taksówkarzem, tu będę, a wnuk mówi, tata był tak, dziadek nie miał pracy, no bo bariera językowa i kulturowa, ale tata był taksówkarzem, a ja w tej chwili kończę studia na Sorbonie na, z architektury i będę architektem, no, na początku przemysłowym, ale zawsze od czegoś trzeba zacząć, a jego syn, nie, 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 to nie jest tak. To trzeba być naprawdę wybitnym i musi być jakby społeczna atmosfera aprobaty. Natomiast w Polsce jest atmosfera dezaprobaty, dezaprobaty. Ja teraz rozmawiam ze starszymi ludźmi i wszyscy starsi ludzie, jak na przykład patrzą, na przykład ja kupuję wędliny na, od prywatnych wytwórców i mówią, hmm, to prywaciarz. Jeszcze po tylu latach, proszę Państwa, jest poczucie takie, to jest prywaciarz, czyli kurwa i złodziej po prostu, no prywaciarz, bo nie ma to tak jak państwowe, nie? Zakłady, które Ludwikiem myły, myły kiełbasy. To prywaciarz. Ja pamiętam, że kiedy miałem samochód z kratką jako przedsiębiorca, był taki wzór lisaka i tak dalej, to pamiętam, że mnie z tej swojego powodu kratki nikt nie mówił, o, jesteś przedsiębiorcą, fajnie. Tylko zawsze mnie spotykały szykany. Wjeżdżałem tutaj na taki bazar owocowo-warzywny, jest gdzieś tam niedaleko tutaj Babic jest ten, no to pani mówi, tam wszystkie samochody płaciły za wjazd pięć złotych, ona ode mnie trzydzieści. Mm, bronisze. Ja mówię, jak to trzydzieści? No przecież ten pan zapłacił pięć, tamten pięć, bo pan jest z takim obleśną, rozumiecie, z taką obleśną, nazwijmy rzecz po imieniu, kurewską radością, taką, bo pan jest ciężarówką. Ja mówię, jaką jestem ciężarówką? Ja ze względów podatkowych mam kratkę wmontowaną. Jest pan ciężarówką. I po prostu te, te, ten, ten, ten hejt, jaki mnie spotykał z powodu tego, że są w, w, ci wszyscy handlowcy w samochodach z kratkami, ci wszyscy, którzy czuli się lepsi, że nie mają kratek, bo się wysługują na etacie i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że takie społeczne nieprzyzwolenie, takie nieaprobata do takiej przedsiębiorczości i w ogóle wyciszenie społeczne może nam po prostu wejść pokoleniowo w krew. Pokoleniowo w krew. I to jest bardzo niedobre. To jest bardzo niedobre, ponieważ po prostu wystarczy społeczeństwo człowieka wyciszyć i przetrzymać go w tym wyciszeniu i on już się nie obudzi do działania, jeżeli naprawdę nie będzie wyjątkowych bodźców, albo jeżeli sam nie jest wyjątkowy. I to muszę powiedzieć w pewien sposób o swojej wyjątkowości.
A zarazem o niewyjątkowości, o takim lamerstwie naukowym. Mianowicie na KUL-u drugi rok studiów był rokiem selekcyjnym i na drugim roku studiów był, był u pana, u księdza Bronka metodologia nauk i była historia filozofii. U profesora, już nie pamiętam, taki był, był profesor, taki, wszyscy się go bali. I powiem szczerze, że ogólna metodologia nauk była dla mnie za trudna. Ja byłem prostym chłopakiem ze wsi, z Teresina, który składał radyjka, był, grał w piłkę, no po prostu byłem prostym, prostym człowiekiem. I metodologia nauk była dla mnie wtedy zbyt abstrakcyjna. Ja nie zdążyłem się przez pierwsze lata mm, rozmiłować w nauce tak, żeby się tego uczyć, z pasją, z miłością. Te, te wykłady były dla mnie zbyt abstrakcyjne, ja ich nie pojąłem. A nie byłem z kolei na tyle zmobilizowany, zdyscyplinowany, żeby się tego po prostu twardo wykuć, mieć w dupie po prostu pasja, nie pasja, po prostu zrobić to. I w tym momencie na drugim roku, mówiłem to już chyba Państwu kiedyś, połowa studentów nie zdała. Czyli było na przykład, nie wiem, tam nas czterdziestu dwóch, to dokładnie dwudziestu jeden zdało i przeszło dalej, a dwudziestu jeden studentów nie zdało i zostało na poprzednim roku. No to katastrofa. I proszę Państwa, z tych dwudziestu jeden studentów tylko jeden student, jeden jedyny student przeszedł, zdał w przyszłym roku egzaminy i dokończył studia filozoficzne, zresztą z, z pewnymi oporami. I później napisał magisterkę też w ostatnim możliwym terminie. I to byłem ja. Wszyscy pozostali, którzy wtedy nie zdali, albo rozpierzchli się po innych kierunkach, albo wrócili do domu i ci, którzy wrócili do domu, nigdy już nie wrócili. Dlaczego ja zostałem? Ponieważ ja miałem świadomość, jak rozmawiałem z tymi ludźmi, co teraz zrobisz? No ja to wrócę do domu, mama ma warzywniak, to pomogę jej pro, pro, prowadzić, a za rok tam wrócę. A robię to, a ja pojadę, a ja teraz pojadę do Norwegii. I wiedziałem, że ci ludzie nigdy już nie wrócą. Nigdy. Wiedziałem, rozmawiając z nich, patrząc w ich oczy, wiedziałem, że to są ich urojenia i fantasmagorie. Wiedziałem, że jedną, jedyną szansą na to, żebym się utrzymał i skończył te studia, jest to, że nie zrezygnuję z pewnego rytmu naukowego, że będę chodził tak, jak chodziłem, nie musząc chodzić. Chodziłem na, powtarzałem rok, ale poprosiłem w dziekanacie, żeby móc chodzić z tą moją dawną grupą na niektóre wykłady, żeby nie tracić z nimi kontaktu. Spadłem o rok niżej, ale codziennie rano, czy miałem potrzebę, czy nie, kupowałem jogurt taki kolorowy, bułkę albo dwie. To wtedy był organizm, kurczę, cybernetyczny. I szedłem do biblioteki U M C S-u i uczyłem się. Uczyłem się po prostu tematycznie. Pszczelarstwo, przerobiłem wszystko. Silniki spalinowe, przerobiłem wszystko. Chodziło mi o to, że wiedziałem, że jeżeli wtedy zrezygnuję z nawyku uczenia się, to nigdy do niego nie wrócę. Nigdy. Nie można wrócić do porzuconych rzeczy. Właśnie to mnie martwi. Czy my tutaj marsze tu robimy, wierzymy w to, że coś wróci, ale Chińczycy to robią. Już któreś, już drugie pokolenie to robi. A u nas zaczyna, wyrosło pokolenie, które nauczyło się nic nie robić. Ja byłem w gminie teraz i moja mama y, miała firmę do niedawna, osiemdziesięcioletnia pani, i, i do, do, do tej firmy dołożyła sobie jeden zakres działalności. I przyszły dwie panie urzędniczki i te dwie panie urzędniczki po prostu e, siedziały czterdzieści minut nad takim prostym case'em jak dołożenie. Sobie pomyślałem, co one tam robią? Mój Boże, za, ale biorą pieniądze? Biorą. I teraz jeszcze kolejna sprawa, którą chciałem omówić, mianowicie, bo w zasadzie to jest zasadniczy temat mojej dzisiejszej prezentacji. Jak byłem młodszym gościem, to interesowałem się różnymi takimi rzeczami jak wyścigi i inne sprawy. I wtedy taki case do mnie dotarł, gdzieś tam opisany był, że był mm, samochody, w samochodach sportowych rosło znaczenie yy, rosło znaczenie elektroniki. Elektroniki. I jeden z zespołów zrobił tak, że samochód, komputer pokładowy samochodu łączył się z satelitą, satelita przekierowywał dane do innego satelity i to było tak, że nie pamiętam, czy wyścig był w Japonii, a oblicze, centrum obliczeniowe w Stanach, czy wyścig był w Stanach, a centrum obliczeniowe w Japonii. Nie wiem tego, ale wiem, że to chodziło o U S A i Japonię. Satelita przekierowywał te dane do innego satelity, on przekierowywał te dane do ogromnego centrum obliczeniowego, Deep Blue może? Deep Blue obliczał parametry silnika, rozumiecie, na bieżąco, w silniku, który kręci się siedemnaście tysięcy obrotów na minutę. To jeszcze on obliczał coś. Ja pierdzielę, ta technika poszła do przodu, nie? Człowiek miał kumara i tam sobie ustawił tak, na taką blaszkę odstęp, kondensator tylko żeby dobry był i ten kumar jeździł, a teraz to wszystko tak poszło. Dobra. I te centrum obliczeniowe szło tu, tu, przesyłało z powrotem satelitą i sterowało silnikiem samochodu. Pomyślałem sobie, jeju, ale zobaczcie, że opóźnienia musiały być tak znikome, że dało to się zrobić. I o ile samochód, ten bolid, yy, na zakrętach, tam gdzie są prawa fizyki, no że nie można przyspieszyć bardziej, bo po prostu zostanie wyrzucony siłą odśrodkową yy, yy, nie miał handicapu, o tyle na prostych wystrzeliwał do przodu. I to zostało zabronione. Dlaczego Państwu o tym mówię? Bo czytałem teraz, bo oglądałem dzisiaj materiał o Chinach. Chiny po prostu się rozwijają niesamowicie. To jest siła budująca, ale wydaje mi się, że ona prze zorientuje w ten sposób, że silni staną się jeszcze silniejsi, a słabi, niezmotywowani, głupi wymrą po prostu. No po prostu nie będzie dla nich tutaj miejsca, nie będzie dla nich pracy. Jak to powiedział pan Leszek Ślazyk, praca stanie się przywilejem. To już było wiadomo w latach sześćdziesiątych. To już moja babcia mówiła o tym. To już moja babcia mówiła o tym, że praca stanie się dla ludzi przywilejem. Będzie niedostępna i będzie przywilejem. I teraz zobaczcie, to, to, to było dawno temu, to było tam lata dziewięćdziesiąte, może dwutysięczny rok. I teraz zobaczcie, jest teraz czas i Chiny podobno stawiają razem z Indiami tysiąc elektrowni węglowych, tysiąc elektrowni węglowych, tysiąc elektrowni węglowych i podobnoż uruchomiły sto uniwersytetów zajmujących się tylko sztuczną inteligencją i powstanie sztuczna inteligencja. I pan Leszek Ślazyk zachwyca się wszystkim, co się tam dzieje, że te roboty humanoidalne, takie, śmakie, samochody, wszystko działa. Ja myślę, że powstanie zupełnie nowe społeczeństwo na bazie tego, że każde takie urządzenie, które będzie, czy tam czołg, dron, pociąg, jeden taki robot humanoidalny, drugi, ono będzie miało wbudowaną swoją inteligencję, która będzie odpowiedzialna za motorykę, za chodzenie, za coś tam. I ta e, inteligencja to będzie osiemdziesiąt procent tego, co ona ma wbudowane. Ale te dwadzieścia najważniejszych procent inteligencji sytuacyjnej, rozpoznania, pe- znajomości pewnych sytuacji, to będzie on ściągał ze sztucznej inteligencji w trybie online. Co da niesamowitą, jakby to powiedzieć, kontekst sytuacyjny takiemu robotowi. Bo jeżeli robot jeden podniesie zielonego flamastra, o, zielony flamaster i wyleci w powietrze, to nie będą musiały roboty wszystkie być przeprogramowane, że jak podnoszą zielonego flamastra, to wylatują w powietrze, tylko wszystkie w jednej chwili przez sztuczną inteligencję w, ty, w ramach tych dwudziestu procent dowiedzą się, że dzisiaj zielone flamastry są niebezpieczne. Czyli powstanie układ najdoskonalszy z możliwych. Wszystkie elementy będą samoregulujące się, ale te dwadzieścia najważniejszych procent, prawda? Najważniejszych procent, które są odpowiedzialne za znajomość sytuacji, za rozpoznanie, za rozpoznanie kontekstu sytuacyjnego, za, za zbieranie wiedzy z dziesiątek, setek, tysięcy, milionów innych urządzeń, interpretowanie ich i, i interpretowanie działalności takiego robota, te dwadzieścia procent, one będą poprzez pięć G, poprzez pięć G sieć wszechobecna, a potem sześć G i tak dalej, obecną we wszystkich innych urządzeniach. Czyli one będą miały pewien poziom autonomii, że jak na przykład sieć zgaśnie, prawda, to w tym momencie taki robot powie: o, coś czuję się taki zmulony, nie wiem gdzie jestem, dobra, wracam do bazy. Czy dron powie: o, ale jakiś świat jest brzydki, wracam do bazy na świeże ładowanie baterii, bo nie ma tak jak świeża, dobra, nowa bateria. To jest jedna rzecz, ale jeżeli będzie aktywny, to w tym momencie sztuczna inteligencja nada temu mm, urządzeniu zupełnie nową jakość działania, ponieważ ona w sposób inteligentny, mądry zintegruje wszystkie urządzenia na tym poziomie jakby pseudoświadomości. Czyli jeżeli jeden robot w dniu dzisiejszym podniesie flamastra czerwonego albo jakieś urządzenie obejrzy i wyleci w powietrze, ono mu zaszkodzi, to wszystkie roboty dostaną tą informację, ponieważ te dwadzieścia procent tego najważniejszej intelektualnie jakby świadomości środowiskowej będzie. Czyli teraz w tej chwili wojna będzie nie nawet na jakieś tam czołgi, których my kupiliśmy tak bardzo dużo i na które tak z utęsknieniem czekamy przecież, bo one wszystko zmienią. Bo tylko będzie pewnie wojna taka, będzie powoli się toczyła, że słabsi staną się jeszcze słabsi i wymrą, a silniejsi staną się jeszcze silniejsi i przejmą aktywa i tereny i zasoby tych słabszych. Tak to chyba będzie wyglądało. Dlatego tak bardzo ważna jest sztuczna inteligencja i pan Ślazyk się zachwyca tą robotyką, natomiast ten robot w dwudziestu procentach, to, to, ten sznyt nie będzie musiał sam wszystkiego obliczać, tylko jemu świadomość sytuacyjną w dwudziestu procentach da właśnie sztuczna inteligencja. Dlatego oni budują tysiąc elektrowni, ponieważ to będzie walka sztucznych inteligencji. Wyobraźcie sobie sztuczne Chiny zarządzane sztuczną inteligencją, mądrze zaprojektowaną, na mądrych podstawach. Ile tam można, wyobraźcie sobie, że na przykład Chiny można zoptymalizować jeszcze w trzydziestu procentach. Wyobrażacie sobie, co to się będzie działo, ale wtedy faktycznie praca stanie się przywilejem dla najlepszych i najbardziej zmotywowanych. A co ze słabymi i niedostosowanymi? Cóż, Chińczycy tym się nie zajmują, o tym będzie inny program. Chińczycy takich ludzi zostawiają swojemu losowi po prostu. Taka jest ich filozofia. Ale naszą filozofią chrześcijańską jest się troszczyć o innych i to Państwu polecam i sobie zresztą w swojej uwadze bardzo mocno też. Wszystkiego dobrego. Życzę Państwu dobrego, udanego, pięknego dnia, dobrego, udanego życia. Nie wszystko nam jest dane na zawsze. Nie wszystko. Dlatego szanujmy czas, który nam pozostał. Jeszcze raz serdecznie gratuluję Radkowi Pogodzie yy, i myślę, że to jest pierwszy krok do jego wspaniałej medialnej kariery. Yy, dziękuję Ci, Radku, za to, że jesteś. Pozdrawiam serdecznie. Robert Fryczkowski, trener.